Kapsuła czasu to skrzynia wykonana ze stali kwasoodpornej. Wykonawca, zaprzyjaźniona firma Globmetal, tak skonstruowała zamknięcie, żeby przy zamykaniu i otwarciu za 100 lat nie uszkodzić zawartości. A zmieściło się tam sporo przedmiotów dla potomnych. Włożono zdjęcia rodzinne i całe drzewa genealogiczne, dokumenty urzędowe, zdjęcia pracowników urzędu z ich podpisami, sianowskie zapałki, których produkcję przerwano 6 lat temu. Były też monety, legitymacje, papierosy, butelka wódki, zabawki i oficjalna flaga gminy i miasta Sianów. Ten, kto otworzy skrzynię za 100 lat, znajdzie recepturę smacznych sianowskich wędlin państwa Grzywaczów. Dzieci ze szkół i przedszkoli przyniosły rysunki z wizją Sianowa, jak będzie wyglądał Sianów za 100 lat. Proszę powiedzieć, co pan tam włożył do tej kapsuły?
Ja na setną pamięć włożyłem zdjęcia archiwalne <clears throat> z 1945 roku i później, jak już chodziłem do szkoły, 15 lat miałem i włożyłem te zdjęcia, które już w kinie zacząłem pracować, no i tam wiele innych. Także początek 45 roku to my żeśmy tu wrócili na ziemię odzyskane. No i tak się utrzymały te moje pamiątki, bo ja zbiór prowadzę archiwum Sianowskiego i dlatego to zachowałem i wolałem oddać, aniżeli mieliby się zniszczyć.
Burmistrz Maciej Berlicki napisał także list do przyszłych pokoleń, który odczytał przed zamknięciem skrzyni.
Szanowni mieszkańcy tych ziem w roku 2113, mam nadzieję, że skrzynia zapieczętowana dla potomnych 100 lat od dnia, w którym to czytacie, przetrwała. Dlaczego wpadliśmy na pomysł pozostawienia po sobie pamiątki na tyle lat? Bo każdy człowiek ma pragnienie pozostawienia czegoś po sobie. Bo zawsze ciekawie czyta się i ogląda autentyczne źródła historyczne. A nasza skrzynia taka jest. Stworzyli ją mieszkańcy gminy i miasta Sianów, ci najstarsi, ci w średnim wieku, czy wreszcie ci najmłodsi. I za to im bardzo dziękuję. Dołożyliśmy do tego źródła urzędowe, albumy, zdjęcia, informacje. Jak jest u nas w roku 2013? Gmina i miasto Sianów liczy, i tutaj tylko dodam, że to też są mieszkańcy tymczasowo zameldowani, bo mogłaby być sprzeczność. To nie tylko stałe meldunki, ale też tymczasowe.
Gmina i miasto Sianów liczy 13 837 mieszkańców, z czego 7159 mieszka w 24 sołectwach, a 6678 w mieście Sianów. Jesteśmy największą gminą powiatu koszalińskiego i jedną ze 114 gmin województwa zachodniopomorskiego. Tu nie wliczamy miast na prawach powiatu, bo też mogłaby być sprzeczność. Rok 2013 to 670. rocznica nadania miastu Sianów praw miejskich, więc tradycje, przyznacie, mamy ogromne. W ostatnich kilku latach dość dynamicznie się rozwijamy. Odbudowaliśmy po pożarze gimnazjum, wybudowaliśmy nową halę sportową, powstaje Centrum Kultury, rozbudowujemy przedszkole, budujemy chodniki, świetlice, place zabaw i boiska sportowe, remontujemy drogi. Przed nami ogromna inwestycja, kolektor sanitarny Sianów Jamno. Organizujemy wiele imprez sportowych, kulturalnych, z największą z nich Dniami Ziemi Sianowskiej. Ale nasz samorząd to miejsce ludzi aktywnych, stąd wiele organizacji pozarządowych, to też miejsce ludzi otwartego serca, stąd wiele akcji charytatywnych. To samorząd niepozbawiony problemów, jednak już dziś jest to miejsce ludzi dumnych, że właśnie tu żyją. Wszyscy wierzymy, że nasza mała ojczyzna jest przyjazna i otwarta dla wszystkich. Gdy to otwieracie, spójrzcie na te przeszłe 100 lat z życzliwością, z sentymentem. Wspomnijcie nas. W imieniu mieszkańców pozdrawiam Was w dniu 11 listopada, z dnia 11 listopada 2013 roku. Dziękuję bardzo. Napisane jest października, źle przeczytałem.
Przesyłkę do przyszłości zaopatrzyliśmy w filmy jakości HD zapisane na bardzo trwałym pendrive'ie i płytach DVD.
Jeszcze mamy nasze lokalne filmy.
Wśród relacji filmowych z tego, co działo się w ciągu ostatniego roku, znalazł się przekaz naszych burmistrzów Macieja Berlickiego i pomysłodawcy kapsuły czasu Marcina Posmyka.
Szanowni Państwo, nazywam się Maciej Berlicki, od prawie 3 lat jestem burmistrzem gminy miasta. Rozwijającymi się mocniej gminą. Nie wiem, co będzie w przyszłości, ale serdecznie dziękuję.
Skrzynia z informacjami i pamiątkami o mieszkańcach Sianowa, zaspawana szczelnie i zamurowana pod schodami odnowionego ratusza, ma przetrwać cały wiek, o czym informuje napis na pokrywie wykonany techniką laserową.
To taka pamięć, która jest teraz obecnie zrobiona przez Urząd Miasta i Gminy. To jest bardzo użyteczna sprawa, bo dlatego, że to wszystko będzie utrwalone. Co było tego, to naprawdę to dobra propozycja burmistrza i tam całego urzędu.
Tam jest zamurowana kapsuła czasu.
A po co to jest?
No, żeby nasi wnukowie, praprawnukowie wiedzieli, jak żyło się tutaj za naszych czasów.
I żeby oby za 100 lat ten urząd stał. I te schody.
No, to na pewno postoi, bo jak my tu już mieszkamy tyle lat, od 45 on pięknieje, no to on nie może tak zaniknąć. Pamiątka naprawdę, która warta tego odnowienia i tej idei.